Kurwa! Panie kapitanie!
Co jest kurwa?
Jeden kosmita napierdala jak było dwóch!
Ciesz się, że nie jest ich dwóch, bo by napierdalali jakby ich było trzech. Nie mieliście jeszcze do czynienia z dodupizaurem, co? Rozpierdolę was z lasera jak z bomby atomowej!
Słyszał pan, panie kapitanie? Z bomby atomowej!
Niech to chuj! On nie żartuje!
Zaraz zginiemy!
Spokojnie! Napierdala tak już trzynaście godzin! Znając do dupy zaury! Jeszcze trzy, dwa, jeden, zero!
Przestał? Co się stało? Zabrakło mu amunicji?
Nie. Usnął.
Panie kapitanie, to może by go teraz tak upierdolił? O kurwa! Co się dzieje? Mówił pan, że on śpi!
Mówiłem! Pięć sekund temu! To dupyzaury śpią bardzo krótko.
Wszyscy tu zaraz zginiemy!
Niekoniecznie! Do dupyzaury śpią bardzo krótko, lecz jak każda roślina srają bardzo długo. Choć rzadko.
Rzadką kupą?
Nie no, że nie często. Choć faktycznie sraka jest wodnista.
O kurwa, ale skucha! Ciu, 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 ciu! Ciu, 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 ciu! Q trzy.
Trafiony, za... niezatopiony.
E, Q dwa.
Trafiony, niezatopiony.
Chuj i jeden.
Kur. O kurwa, ale ból. To chyba od tego napierdalania. Ale dla pewności sprawdzę jeszcze w kalendarzyku.
Słyszy pan? Przestał napierdalać.
O kurwa, czas się wysrać.
Panie kapitanie, co on robi?
Może to wydawać się dziwne, ale do dupyzaury srają całym ciałem. Ale kwas, taka skucha. Dobra, to co normalnie zajmuje mi trzy dni, spróbuję załatwić w godzinkę. O nie, atak serca. Atak serca. Umieram. Do widzenia. Kurwa pierdolony, zdech! A tak chciałem se ponapierdalać.